Mały człowiek i wielkie sprawy. Pierwszym królem Izraela był Saul. Ponieważ król Saul nie był posłuszny Panu Bogu, Bóg nakazał prorokowi Samuelowi: Znajdź człowieka o imieniu Jesse. Jeden z jego synów zostanie nowym królem. Samuel odnalazł Jessego w Betlejem. Przyjrzał się jego 7 synom. Byli silni i przystojni. Jednak Bóg rzekł: Królem nie będzie żaden z nich. Dla mnie nie liczy się wygląd, ale serce człowieka. Jesse posłał wtedy po swego najmłodszego syna Dawida, który właśnie pasł w polu owce. Kiedy Samuel go zobaczył, Bóg powiedział: To ten. I Dawid został namaszczony na nowego króla. Bóg zwraca większą uwagę na wygląd człowieka niż na to, co ma on w sercu. Prawda czy fałsz? Bóg zwraca większą uwagę na wygląd człowieka niż na to, co ma on w sercu. Prawda czy fałsz? Gdy po pewnym czasie Izraelici walczyli z Filistynami, olbrzymi żołnierz filistyński, Goliat, rzucił im wyzwanie. Przyślijcie tu śmiałka, który pokona mnie w walce. Ale wszyscy bali się co niemiara. Kogo wybrał Bóg na nowego króla Izraela? Kogo wybrał Bóg na nowego króla Izraela?
Dawid właśnie zanosił jedzenie swoim braciom żołnierzom, kiedy usłyszał słowa olbrzyma. Nie przestraszył się. Jak on śmie w ten sposób igrać z armią Pana Boga? Będę z nim walczył i pokonam go. Zaskoczony król Saul zaoferował Dawidowi swoją zbroję, ale Dawid odmówił. Powiedział: Bóg pomógł mi zabijać dzikie bestie, więc pomoże mi też w walce z Goliatem. Wziął ze sobą procę i 5 kamieni. Czy ja jestem psem? Zaryczał Goliat. Przysyłacie mi jakiegoś chłopca z kawałkiem patyka, żeby ze mną walczył? Dawid mu odpowiedział: Ty masz dzidę, ale ja mam wsparcie Boga Izraela. Dawid przyłożył kamień do procy i posłał go prosto w czoło Goliata. Olbrzym zwalił się na ziemię. W ten sposób Izraelici pokonali Filistynów, a Dawid dzięki Bożej pomocy został bohaterem. Bóg pomógł Dawidowi zabić olbrzyma Goliata przy użyciu 5 kamieni i procy. Prawda czy fałsz?